<clears throat> Gram w Minecrafta już od naprawdę bardzo dawna, ale dzisiaj rozegram najtrudniejszą grę w moim życiu. Siemano wam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Szczypson i dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie na wersji 1.16.4. Oczywiście jest ona lekko zmodyfikowana, ponieważ dodaliśmy kilka fajnych dodatków do tej rozgrywki, ponieważ w dzisiejszym odcinku gra będzie starała się mnie co chwilę zabić na różne sposoby. Wgrałem takich modyfikacji kilka, nie jedną jak co odcinek, tylko kilka, właśnie takie, które powodują jakieś utrudnienia gry, typu, że co jakiś czas będę miał lewitację włączoną, że będę podlatywał, to jest tam chyba co kilka sekund tak naprawdę ta lewitacja się włącza, więc to będzie dodatkowe utrudnienie, a poza tym respią mi się moby na głowie, jakieś creepery, które wybuchają w ogóle na ogromne dziury, więc tak, jeżeli chcecie zobaczyć ten odcinek, prawda, no to tutaj, prawda, jak wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jak chcecie więcej tego typu odcinków, a ja nie będę przedłużał, tylko po prostu klikam świat jednoosobowy, bo wiem, że ten odcinek naprawdę potrwa mega, mega długo i... Znaczy, mega, nie wiem jak długo, ale podejrzewam, że za krótki on nie będzie, więc nie będę już przeciągał, tylko po prostu wchodzę na świat i rozpoczynamy rozgrywkę. Ja tutaj jestem, jak widzicie, lewitacja właśnie mi się włączyła, po prawej stronie mi odlicza ją. O nie, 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 co to było? Czekajcie, bo mi się zrespi... Widzicie, od razu... Jo! <laughs> Jak wybuchło! Dobra, czekajcie, szybko. Zbieramy szybko drewno, szybko drewno, szybko drewno, bo jest nam mega... Nie! Nie, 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 proszę, proszę nie, proszę nie. Znowu wybuchnie? Jo pierdziele, co tu jest? Nie, <laughs> nie mam szans wygrać tego. To jest nie do zrobienia. Czekajcie, zabijmy jakieś... Kurde, ta lewitacja jeszcze dodatkowo. Nie, proszę nie, proszę nie. Ale wybuchnie, ale wybuchnie. Co? Dobra, to znam to miejsce, dobra, ja tutaj wcześniej już to testowałem. Odleciałem po prostu trochę dalej, żeby już zobaczyć, jak to wygląda. Ale kurde, nie, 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 proszę, proszę, zostaw, nie wybuchaj. Nie wybuchaj, nie wybuchaj, nie wybuchaj. Wybuchnie? Wybuch. Ja cię sunę, jakie dziury. Dobra, musimy zdobyć drewno. Ja czuję, że nie zdobędę nic po prostu, naprawdę, przysięgam. To jest jakiś dramat. Dobra, tu mamy szansę teraz zdobyć jakiekolwiek drewno. Nie, nie, proszę, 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 proszę. Żeby nie zginął, żeby nie zginął. Wow. Jakie on dziury robi potężne. Dobra, odlećmy trochę jak najdalej się, ta lewitacja jest najgorsza jeszcze dodatkowo w tym wszystkim. Dobra, tu mi się zrespiło to teraz na głowie. Przeletuję tutaj, teraz wchodzę tu szybko. Dobra, i to jest ten moment, w którym ja mam szansę, żeby... Kurczę, kurczę, nie, ta lewitacja jeszcze dodatkowo. Mamy drewno, mamy... Dobra, muszę iść stąd, muszę iść stąd, bo zaraz mi się zrespią znowu na głowie wszyscy. Dobra, znowu mi się zrespili. O nie, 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 uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, kolejny wybuch, Jezu, ta mapa będzie tak zdemolowana. To jest dramat jakiś. Dobra, tu nas lekko pociągnie lewitacja teraz, ale dalej rozwalamy to drewno. Dobra, mamy crafting już, możemy mieć crafting.
Proszę, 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 proszę. Nie, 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 bo wybuchnie creeper, ja nie jestem za daleko. Nie. Dobra, biegnę znowu w tamto miejsce. Proszę, lewitacja, włącz mi się. A, nie doleciałem! Nie, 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 jak ja stąd mam wydostać się teraz? Dobra, zginę już. Zginmy już i proszę. Co? Nie! Proszę, dajcie mi zginąć. Ja muszę wyjść z tej dziury. Ja stąd nigdy nie wyjdę. Nie, wow, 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 ten Minecraft jest za... Dobra, no. Nawet nie uciekam, nawet nie uciekam. Już proszę, załatwmy, miejmy to za sobą. Dobra, dziękuję bardzo. Jezu, ten creeper wybucha na tak ogromne dziury. Dobra, tu mam... Ej, dobra, tam jest skrzynka chyba jakaś. Powinna być przynajmniej przy tym coś. O nie, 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 ta lewitacja jak mnie podnosi do góry. Weźmy sobie tutaj... O nie, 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 creeper, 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 creeper. Czy jak jestem w wodzie, będzie mnie to chronić lekko? Dobra, co, lekko, dobra, jest skrzynka, w ogóle jakieś świąteczne są skrzynki teraz, dobra. Mamy co nieco, mamy co nieco, żeby przeżyć, dobra, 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 dobra. Tu mamy trochę, o kurde, nie, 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 proszę nie wybuchaj mi przy tym portalu. Nie, ja zginę teraz. Przeżyłem pod wodą, przeżyłem pod wodą, o kurde, ale mam farta, ale mam farta, ale mam farta, dobra, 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 tutaj już się zaczyna noc robić, to jest najgorsze, co może być, to jest najgorsze. Nie no, znowu mi się zrespili na głowie, nic nie zrobię w tej grze, nic. To jest nie do zrobienia, dobra, czekajcie. Game rule. Keep. Dobra, robię keep inventory true. Dlaczego? Żebym cokolwiek mógł zrobić. O nie, ale mamy teraz parkour do przejścia. Wow, lewitacja! Akurat. Dobra, szybko lewitacja, proszę, proszę, proszę. Kilka sekund do tyłu, dobra. O nie, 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 dobra, spadłem na dół, nie. Dobra, on tam wybuchnie. Dobra, wybuch. Ja już nie mam na czym się respić, czajcie to? To jest jakiś dramat. Teraz mamy jakiekolwiek szanse na przeżycie, ponieważ mamy keep inventory true, to nie będą nam wypadać rzeczy z ekwipunku. Musiałem takie coś wpisać, bo... Nie, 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 proszę. Proszę, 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 proszę. Dobra, przeżyliśmy, przeżyliśmy, przeżyliśmy. Ale chcę się stąd wydostać, proszę, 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 dajcie mi stąd wyjść. No nie mogę stąd wyjść, naprawdę, no. Nie, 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 no dobra, zabij mnie już szkielet, proszę. Bo już... Patrz, jaka to jest dziura, ja nie mogę stąd już się wydostać, ja muszę spawn pointa gdzie indziej ustawić, przecież ja stąd nigdy nie wyjdę. O, najgorzej, o nie, jeszcze utknąłem w tym, dobra, wychodzimy. Dobra. Załatwmy to już, wybuchnij sobie ten... Dobra, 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 dobra. I teraz tak, musimy się stąd szybko wydostać. Lewitacja jest ok teraz. Dobra, w drugą stronę, w drugą stronę, to jest jedyna szansa na to, żeby przetrwać. Wow, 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 wow. Dobra, udało nam się, udało nam się, udało nam się. Co? Co? Nie, to jest niemożliwe. Jak ja mam stąd teraz? Lewitacja? O, idealnie, idealnie. Nie, jednak nie idealnie. No i znowu zginę przez tego creepera.
Ja nie mam jak się stąd wydostać już. Czajcie to? Nie, nie mam gdzie iść. To już jest koniec. Patrzcie, jaka to jest dziura ogromna. Ja jeszcze dostałem. Jeszcze spadłem na dół. Oczywiście zginę już od fall damage'a. No nie, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe to jest. Niemożliwe jest to przetrwać chyba. Ja potrzebuję jakąś perłę czy coś. Ja. Wow, półtorej serduszka. No i tu ginę już. O kurde, lewitacja. Aj, nie doleciałem! <laughs> No. Najgorzej. Najgorzej. Dobra, czy ja mogę w którąś stronę pójść jeszcze? W tą jeszcze chyba nie próbowałem. Spadłem z wysokiego miejsca, dobra, ta lewitacja, uwaga. Teraz podskakuję tu. Dobra! Trzeba wykorzystywać tą lewitację. O nie, <laughs> nawet nie da się wykorzystać tej lewitacji w momencie, kiedy tu są takie rzeczy wysadzane. Ja pierdzielę. Dobra, tu. I teraz tak, tu na bok, dobra. Tu stawiamy, o, bo akurat mam bloki. Skorzystajmy z tego, że coś mamy, jakiś blok. Dobra, tu. Nie, <laughs> lewitacja! No, nie, nie, dobra, dobra, dobra. Zauważyłem, że jak jesteśmy pod tym creeperem, to wtedy nie dostajemy jakby obrażeń o nie, dlaczego ty mi to zrobiłeś? Dobra, jesteśmy pod. Nie, nie, lewitacja! Kurczę, dobra, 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 widzicie, to działa, to działa, tylko ja schodzę coraz niżej w ten sposób. To tak nie może być też, kurde. Dobra, co to jest? A to jest nasiono jakieś. Nie, nie potrzebuję tego. Nie, nie, nie. No i ginę teraz. To jest najgorszy dzień w moim życiu. Nie mam jak stąd wyjść, dobra, robimy tak. Aha! Dobra, ale to jest chwila, którą mam, żeby uciec. Uwaga, tu, tu. Nie, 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 nie. Tu, tu, tu. Lewitacja, dobra, zadziałała lewitacja. Teraz creepera tu zrespimy. Super, ja tutaj teraz sobie umieram. Chyba. Ja mam jakiś w ogóle ten, że mi życie regeneruje się. Dobra, musimy się tak kopać po kolei. Ja tutaj liczyłem, że coś więcej mi się uda zrobić niż tylko takie jakieś podstawowe. Nie, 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 proszę. On tam wybuchnie mi rozwali to. Jeszcze ta lewitacja zadziałała, przez co nie zginąłem. Giń teraz? Nie, to jest niemożliwe. Nie. Nie. <laughs> Dobra, ginę teraz. Miejmy to już za sobą. O, tam diamenty w ogóle były. Ja cię sunę, tu mamy takie rzeczy. Kurde. Dobra, zginęliśmy, ale to nawet dobrze, ponieważ ja bym chciał teraz. Aha. Dobra, tak. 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 Ty spadaj. Nie mogę cię uderzyć! Nie. Przysięgam, przysięgam, że nie da się wydostać już z tej dziury. Uwięzili mnie tutaj w tym miejscu, te moby.
No nie, nawet nie mogę go uderzyć, to jest najgorsze, no. No nie, no nie da się, no ja spadam już tutaj całkowicie na dół. O, to jest nie do zrobienia. Nie jestem w stanie stąd uciec. Lewitacja, lewitacja, lewitacja. Dobra, uratowała mnie przed śmiercią, ale nie o to mi chodziło. Chodziło o to, żeby mnie przyciągnęła trochę wyżej. No i jeszcze tu się respi teraz to wszystko na mnie. No, proszę. Dobra. Jest woda! Jest szansa! Jest szansa! Jest szansa na to, żeby tutaj przetrwać. Jest szansa! Dobra, uwaga, uwaga, wychodzimy stąd. Wychodzimy. Dobra, dobra, dobra. Nie, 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 nie. Co? Aha, dobra, nie, aha. Dobra, ale tam jest ta woda. Tam jest ta woda, która już bardzo wiele nam pomaga. Dobra, lewitacja, jak mnie uratowała w ostatniej chwili. Niesamowite to jest, dobra, lecimy do góry. Nie, creeper! No i znowu zginę. O, przeżyłem, przeżyłem w wodzie. Ten mi nie jest w stanie nic zrobić, jak jestem w wodzie, to jest dobrze. Tylko ten creeper jest zagrożeniem w tym momencie, ale tego creepera trzeba się jak najszybciej pozbyć. Ta lewitacja zaraz będzie działać. O nie, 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 on tu się zrespił, on zaraz wybuchnie. O, dobra, przeżyliśmy. Przeżyliśmy. Szybko do góry, szybko do góry. Szybko, tu. Proszę, proszę, proszę. Proszę, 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 nie... Przeżyję? Przeżyłem! <laughs> No proszę, dlaczego ja nie mogę tu wypłynąć? Dobra, o, wypływamy tym, wypływamy. No nie, tędy się już nie wydostanę. Nie, <laughs> nie, proszę, proszę, <laughs> nie! No ginę. No nie mogę, nie mogę wygrać z tym. Dobra, tu lewitacja. Oj, tak zginę. No, tak jak myślałem. Zginę, no oczywiście, że zginę. O! Tu, musimy... O nie, lewitacja. Kurczę! Ona zużyła się za szybko. Kurde! Nic nie widziałem. Nawet nie wiem, w którą stronę mam teraz lecieć. No nie, to już jest nie do zrobienia chyba. Ja nie jestem w stanie już wygrać z tym chyba. Tu lewitacja działa i teraz uwaga. Uratuje mnie teraz? Uratowała mnie, dobra, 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 dobra. Tylko znowu creeper wybuchnie teraz i mnie zabije. O, dobra, przeżyłem. Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem. Wypływamy stąd, wypływamy. Ja myślałem, że jakieś narzędzia chociaż zrobię, a tutaj nic nie jestem w stanie osiągnąć. Tu. Tu. Siema, zombie, ty jesteś najmniej, najmniej agresywny dla mnie. No kurde. Dobra, nie, wiecie co, to jest nie do zrobienia. To jest nie do zrobienia.
To, nie wiem, nie umiem stąd wypłynąć. Nie da się stąd wypłynąć. Dobra, nie, no ja się poddaję. Tu sam... No, dobra. Wychodzę z tego świata, to nie ma sensu, słuchajcie. To zestawienie tych dodatków jest totalnie do wywalenia, tym się nie da grać, nie da się tak przejść Minecrafta. Ja kończę rozgrywkę, to jest już za dużo dla mnie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, jeśli wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, to będzie więcej tego typu odcinków, w których nie potrafię przejść Minecrafta. Życzę wam miłego wieczoru, czy tam miłego dnia, bo to pewnie wleci rano. Pozdro. Cześć.